dwudziestego piątego lipca odbyły się powiatowe obchody Święta Policji w Lubaniu. W uroczystościach uczestniczyli zastępca komendanta wojewódzkiego policji we Wrocławiu, inspektor Artur Falkowski, przedstawiciele służb współpracujących z policją, włodarze samorządowi, a także delegacje policji z Czech. Na uroczystościach nie zabrakło rodzin policjantów oraz mieszkańców Lubania. Obchody rozpoczęły się uroczystą mszą świętą odprawioną przez dziekana dekanatu lubańskiego, księdza doktora Andrzeja Filę, w intencji funkcjonariuszy i pracowników policji oraz ich rodzin.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Gdzie dwóch albo trzech zbierze się w imię moje, tam i ja jestem wśród nich, mówi Pan Jezus. Oto, drodzy Panowie, w imię Jezusa Chrystusa zgromadziliśmy się w tej naszej świątyni. Miło Was widzieć tak odświętnie ubranych w tej naszej budującej się świątyni. Panie komendancie, to dzisiejsze nasze spotkanie liturgiczne głęboko zapisze się w pamięci naszych sercach, ale też i w kronice parafialnej, bo to pierwsza uroczystość w tej naszej wspólnocie parafialnej. Prosimy, aby ten dobry duch błogosławił przede wszystkim Wam, panowie i panie, waszej służbie. Nie jest to lekka służba, ale zawsze jesteście tam, gdzie was, gdzie macie być. Nigdy nie zapomnę tego zdarzenia, które, którego doświadczyliśmy w naszej parafii. O północy, kiedy stała się tragedia, na was zawsze można było liczyć. Dlatego też tym bardziej z przyjemnością sprawujemy tą dzisiejszą mszę świętą waszej intencji. Niech Bóg wam błogosławi w tej trudnej służbie dla naszego miasta, powiatu i dla społeczeństwa.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Posłał mnie, by głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, aby obwieszczać rok łaski u Pana i dzień pomsty naszego Boga, aby pocieszać wszystkich zasmuconych, by rozweselić płaczących na Syjonie, aby im wieniec dać zamiast popiołu, olejek radości zamiast szaty smutku, pieśń chwały zamiast gnębienia na duchu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Kto we łzach sieje, żąć będzie w radości.
Kto w rękach sieje, żąć będzie w radości.
Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości.
Kto w rękach sieje, żąć będzie w radości.
Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i ogarnęła nas radość.
Kto w rękach sieje, żąć będzie w radości.
Czytanie drugie listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Zewsząd znosimy cierpienia, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy. Znosimy prześladowania, lecz nie czujemy się osamotnieni. Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiało się w naszym ciele. Ciągle bowiem jesteśmy wydawani na śmierć z powodu Jezusa, aby życie Jezusa objawiało się w naszym śmiertelnym ciele. Tak więc działa na nas śmierć, podczas gdy w was życie. Cieszę się przeto owym duchem wiary, według którego napisano: uwierzyłem, dlatego przemówiłem. My także wierzymy i dlatego mówimy, przekonani, że ten, który wskrzesił Jezusa, z Jezusem przywróci życie także nam i stawi nas przed sobą razem z wami. Wszystko to bowiem dla was, ażeby w pełni obfitująca łaska zwiększyła chwałę Bożą przez dziękczynienie wielu. Oto Słowo Boże.
Wywodzący się z Tarnowa poeta Roman Brandstaetter napisał, że czas jest odległością człowieka od Boga. Bo Pan Bóg przychodzi do człowieka w czasie i poprzez czas. Aby to dostrzec, potrzeba czujności, trzeba czujnego sumienia, trzeba też nieustannie odnawiać swoją wrażliwość serca. Inaczej człowiek może się z Bogiem rozminąć, choćby Pan Bóg przychodził jak najbliżej. Dzisiaj człowiek w jakiś niezrozumiały sposób zatracił tą wrażliwość, tę naturalną więź z nadprzyrodzonością. Zagubił obraz świata jako struktury wewnętrznie uporządkowanej, symbolicznej, wspólnej, spójnej, zhierarchizowanej, otaczającej, odznaczającej się boskim ładem, jakąś wewnętrzną harmonią. Te prądy znalazły swój wyraz także w języku, bo dzisiaj coraz więcej osób powtarza, że czas to pieniądz. I chciałoby się tutaj przypomnieć słowa kardynała tysiąclecia, prymasa tysiąclecia, który powiedział, że czas to miłość. Czas to miłość. Uświadamia nam to w sposób szczególny czas każdej mszy świętej. Bo każda msza święta ogłasza światu, że czas zamieszkany jest przez tego, który zmartwychwstał i jest Panem historii. Nie jest grobem naszych złudzeń, ale, ale kolebką wciąż odnawiającej się przyszłości. Jest ofiarowaną nam okazją, abyśmy mogli przemieniać ulotne chwile naszego życia w zasięg wieczności. Praktycznym wyrazem owego przekuwania ulotnych chwil życia, naszej doczesności w zaczyn wieczności jest służba, czyli miłość świadczona w czasie. Miłość powinna być rdzeniem każdej służby, zwłaszcza tej, której kanwą jest porządek społeczny i pożytek drugiego człowieka. Dzisiaj przeżywamy święto policji powołanej do służby dobru wspólnego. Jest to służba czyniona nierzadko z ogromnym poświęceniem, z narażeniem własnego życia, zdrowia, często poza wyznaczonym etatem, poza wyznaczonymi etatem godzinami zajęć. Bo dobry policjant niejako zawsze jest na służbie. Trudno bowiem, by nie reagował na zło, które dzieje się wokół, nawet jeśli jest poza godzinami swojego dyżuru. I właśnie wtedy, w sposób szczególny, z całą wyrazistością, ujawnia się błogosławiona, choć trudna, mądrość przywołanej przed chwilą sentencji prymasa tysiąclecia. Ludzie mówią, czas to pieniądz, a czas to miłość, czas to służba.
Drodzy policjanci i policjantki, funkcjonariusze i funkcjonariuszki, każdy policjant, wstępując do służby, ślubuje służyć wiernie narodowi, chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny, strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli nawet z narażeniem życia. Policyjna droga związana jest ze służebną postawą wobec narodu i państwa. Wybieracie tę służbę dobrowolnie. Wybieracie służbę, a nie niewolnictwo. Niewolnik wykonuje czynności z przymusu. Przy okazji wyzwala się z obroży, lekceważy obowiązki i porzuca. Człowiek służby będzie trwał na posterunku nieugięcie. Dlatego tak ważna jest siła ducha, bo jeżeli ktoś nie ma w sobie rygoru, dyscypliny, porządku, trudno mu będzie egzekwować ład i porządek wśród innych. Dobry policjant to nie tylko ten wyszkolony, profesjonalny funkcjonariusz, ale to przede wszystkim człowiek, który dostrzega człowieka w tych, którym służy. Pełnicie trudną, ale niezbędną służbę społeczeństwu, nie szczędząc wysiłku, aby zapewnić porządek, który jest podstawą zgodnego i harmonijnego rozwoju i współżycia. To dzięki Wam ludzie mogą uzyskać potrzebną pomoc, zwłaszcza w momentach, kiedy napotykają trudności. To dzięki Wam dobra prywatne, dobra publiczne zostają zabezpieczone, a my możemy czuć się bezpiecznie. To dzięki Waszym prewencyjnym działaniom. Dlatego dzisiaj, modląc się za Was, za Wasze rodziny, za Waszych bliskich, chcemy w tym miejscu złożyć hołd także licznym Waszym przyjaciołom, którzy życiem zapłacili za wierność swojej misji, zapominając o sobie i gardząc niebezpieczeństwa. Niech Wam dodaje odwagi przykład tych kolegów, którzy wypełniając wiernie swoje obowiązki, wspięli się na szczyt heroizmu, a nawet świętości.
Panie komendancie, dowódca uroczystości, podinspektor Krzysztof Drukalec, melduje gotowość do uroczystego apelu z okazji Święta Policji.
Państwo, panie!
Panie Komendancie Wojewódzki, szanowni goście, policjantki, policjanci, pracownicy policji. W tym roku obchodzimy kolejną dziewięćdziesiątą trzecią rocznicę powołania Policji Państwowej. Odzyskanie przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku uczyniło koniecznym zbudowanie aparatu władzy publicznej niepodległego państwa, w tym policji. Rolę tę odgrywały początkowo dwie formacje. Milicja Ludowa powołana dekretem naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego w dniu piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Milicja Komunalna powołana dekretem naczelnika państwa w dniu dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Rozwiązanie to o charakterze doraźnym zostało zmienione dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy Sejm przyjął ustawę, na mocy której została utworzona Policja Państwowa. Faktyczny proces tworzenia Policji Państwowej trwał kilka lat i został zakończony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Obecnie w Polsce wolnej, demokratycznej Policja jest instytucją stojącą na straży porządku prawnego ustanowionego przez Konstytucję Rzeczypospolitej. Policjanci każdego dnia pełnią służbę na naszych ulicach, stojąc na straży porządku i bezpieczeństwa obywateli, chroniąc go z narażeniem własnego życia. O tym, że służba policyjna, zwłaszcza w ostatnich latach, jest niebezpieczna, nie trzeba nikogo przekonywać. Wyraźnie świadczą o tym statystyki oraz nagłaśniane przez media spektakularne wydarzenia. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do chwili obecnej podczas służby zginęło około stu trzydziestu polskich policjantów. Polegli podczas zatrzymywania groźnych przestępców, zginęli w wypadkach i w trakcie rozlicznych interwencji, pomagając innym ludziom, ratując ich zdrowie i życie. Przed naszą formacją stoją nowe wyzwania. Poza zwalczaniem przestępczości pospolitej pojawiają się nowe metody dziedziny działalności przestępczej. Zadaniem i obowiązkiem policji jest nadążanie za pomysłowością przestępców. Policja musi reagować stanowczo i natychmiast na zmieniającą się rzeczywistość naszego życia. Stąd konieczność zmian zarówno w sferze organizacyjnej, jak i mentalnej. Proszę jednak pamiętać, że wszelkie zmiany są głęboko przemyślane i mają na celu tylko jedno – poprawę stanu bezpieczeństwa oraz porządku publicznego na terenie powiatu lubańskiego.
Także wejście Polski do strefy państw Schengen postawiło przed nami kolejne zadania. Brak kontroli granicznych, oprócz oczywistych korzyści dla naszych mieszkańców, stwarza również zagrożenia przede wszystkim ze strony grup przestępczych, niejednokrotnie o zasięgu międzynarodowym. Na terenie powiatu lubańskiego oraz po stronie naszych południowych sąsiadów z Czech od dwa tysiące dziewiątego roku pełnione są wspólne patrole policji. Ich celem jest zwalczanie przestępczości na pograniczu polsko-czeskim, poprawa bezpieczeństwa na drogach, a także udzielanie wszelkiej pomocy turystom z różnych krajów. Szczególnym zaangażowaniem musieliśmy się wykazać w fazie przygotowań oraz w trakcie zabezpieczania największej imprezy sportowej w naszym kraju, Euro dwa tysiące dwanaście. Policjanci lubańscy również mieli wkład w zabezpieczanie tej imprezy. Jesteśmy dumni z tego, że Policja Dolnośląska, a także cała polska policja tak doskonale poradziła sobie z tym najtrudniejszym jak do tej pory zadaniem. Dzisiejsze święto jest doskonałą okazją, by wyrazić wdzięczność i ogromne podziękowania za wsparcie i pomoc w realizacji naszych działań. Dziękuję panu staroście, panom burmistrzom i wójtom za wspomaganie nas i pomoc na rzecz bezpieczeństwa w naszym rejonie działania. Szczególne podziękowania należą się Państwu za pełne zrozumienie idei wspólnej współodpowiedzialności za stan bezpieczeństwa i porządku publicznego. Głęboko wierzymy, że współpraca ta będzie kontynuowana na takim samym wysokim poziomie w latach następnych. W dniu Święta Policji życzę Wam, by wykonywana przez Was praca była źródłem dumy, a prawo źródłem siły, która pozwala służyć ludziom. To dzięki Wam nasza jednostka pracuje bardzo dobrze. Życzę Wam dużo zdrowia, zadowolenia i satysfakcji z pracy. Życzę stabilizacji i wszystkiego najlepszego, zarówno w służbie, jak i w życiu osobistym. Podobne życzenia kieruję w stronę naszych najbliższych, których cierpliwość i wyrozumiałość dla nas i dla naszej służby wydaje się być nieograniczona i niezastąpiona. Dzisiaj w tym miejscu mogę z satysfakcją powiedzieć naszym mieszkańcom, że my, lubańscy policjanci, osiągamy dobre wyniki w zakresie działań prewencyjnych, wykrywania zaistniałych przestępstw oraz zapewnianiu spokoju mieszkańcom naszego pięknego powiatu. Jestem dumny z tego, iż mogę kierować jednostką, w której służą ludzie świadomi społecznej misji, profesjonaliści, a także specjaliści, na których można polegać.